Siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, z tej strony John cztery sześć pięć, a dzisiaj gramy sobie w marchew... Dzisiaj gramy sobie z marchewą w The Bridges Duo. Tylko chyba jest jeden typ. <laughs>
On, on być spoceńcem, ser.
Ale my z nim wygrywać. O, oczywiście przed oglądaniem tego filmu dajcie tutaj łapę, suba z dzwonem i ja go, ja go zabijać. Ser. Napiszcie miły komentarz i wpadajcie na TikToka John cztery sześć pięć. Mamy już tysiąc ops, więc pozdrawiam.
Masz już tysiąc ops?
Aha.
Wow, szacun, szacuneczek, ser.
No, dzięki, dziękować. Ja go prawie zabić.
To twoi, to, two- to twoi wszyscy widzowie, ser?
Co? <laughs> Tak, tak, tak. Ja wskaku-, ja wskoczyć do portalu. Okej, dzisiaj ogólnie widzowie uduję
Ile, ile, ty mie, ile, ile ty masz subów na YouTubie?
trzysta siedemdziesiąt około. No.
No ale poczekaj, no bo ja tu stosuję taktyki prosów.
This, this is, is not okay. Is not okay.
Kacpros to jest, Kacpros. Pozdrawiamy Kacprosa. Napiszcie w komentarzu Kacpros Sigma. O, dołączył jakiś jego typ. Oj, no i teraz chyba sobie przegramy.
Ja się sklaczować! Ja się drugi raz sklaczować, ale on mnie zabić. To by, to by, to być ten villager chyba. To jest ten villager, bratku.
Mówisz?
No, chyba tak.
Nie, to, to nie jest villager. On zmienił skina, zmienił skina, szybko zmienił skina najwyraźniej.
No dobra. Ale
Gram dzisiaj na teksturpaku Foamie z takich ciekawszych rzeczy. I chyba jest ładny. Napiszcie w komentarzach. Oczywiście, może będzie link do pobrania. Nie mówię, że na pewno.
ja go trafić, ser. Ser, ja być wojan.
Ja... Ja zaraz zmienić klawiaturę, widzowie. Og- ogólnie dzisiaj, widzowie, naszym challenge'em z marchewą jest udawać yy, Amira. Jeśli nie wiecie, kto to jest, to, to taki popularny gość z TikToka. Dostawca Ubera. W dużym skrócie. Ale raczej wiecie, bo internet teraz na punkcie jego szaleje, więc no. Hm. Pozdrawiam. A
No kurde, co za dostawca jedzenia.
on być dziwny, sir. On, on, on mnie wrzucić do, do mojego portalu, sir. On wskoczyć nam do portalu, sir.
Bro, ja budować ścianę.
Ja być zły na niego, sir.
Widzisz? Duża ściana.
Ty budować dużego kloca, sir.
Ja zrobić dużego kloca, ser.
Ja być przed chwilą w toalecie.
Ser, jak ci poszło?
<laughs> Bardzo źle. Mi pójść źle.
Co za pech.
Mi pójść źle, sir.
Co za pech. Oni tu iść, oni tu iść, oni tu iść.
No oni do nas raz wskoczą, jest po nas, nie? Wiedziałem, że cię strzeli. Nie, no. Hmm.
Oni, oni nam skoczyć.
No nie.
No dobra, widzowie, lecimy z...
Cicho!
Jezu! Lecimy sobie z drugą rundką. Zobaczymy, czy tym razem będą tryhardy na poprzedniej rundce. Wiecie, jak było. Nie, no nie, nie, no nie.
Ja się... Ja się klaczować.
Bartex, ja zabijać prawie Barteksa. Ja go przeskoczyć, ja biec do ich portalu, ser. Ja, on mnie zabić prawie. O, ale Barteksowi zeskoczyłem na łeb. No nie! Ja się kręcić w kółko, ser. Mnie tata zaraz zabronić grać, ser. Ja, ja rozwalić prawie myszkę, ser. Ja mieć zapasową, ser. Ja mieć cztery zapasowe, ser. Nie no, ja mieć trzy zapasowe, ser. Ja. O, Barteks!
Ja być mądry. Kurde, ja nie być mądry. Ja wyganiać siostry z pokoju.
A jakbym tak bił? To jest niemożliwe. Lecz prawda boli mnie, ja wierzę, że...
Kurde, Bartek być prosem.
Okej.
Bartek być prosem.
No, oni są prosami. Ale nie tak, nie tak! No, nie. Nie.
Dobra, ja strzelać łukiem na ślepo.
Ja prawie ich trafię.
Brawo.
Kurczę, ej. Od, odpaliliśmy się trochę. Mam wrażenie. Tak, odpaliliśmy się. Oni po prostu słabo klikali.
Po prostu my odpaliliśmy swoje najlepsze umiejętności jitter click.
Ty bijesz jitter klikiem?
Nie, ja biję double clickiem. Double, double tym, double czym. Kurde.
Dobra, już biegłem do nich. Chciałem sprawdzić double click.
Double, double, no jak to się nazywa? No double.
Butterfly? Butterfly klikiem?
No, butterflyem.
No, butterfly jest najlepszy. Moim zdaniem.
No, butterfly. No. Kto bije, kto bije, kurde, dragiem?
<laughs> Dragiem?
Kto bije?
Nie wiem. Słyszałem, że ludzie biją jitterem i że niby też jest spoko, choć... Każdy woli, każdy ma swoje preferencje. Ja wolę butterfly. Mi się do jittera w ogóle nawet do drgań mi się ręce nie układają w ogóle.
Ja jednego zabić.
Drugi biec do naszych.
Ja go nie zabić.
Nie. No jak oni jedzą te złote jabłka? Przecież oni mają tyle tego H P. Uważaj. Okej.
No jak on się zabudowywać? On tu być.
Twój żywot się kończy, mój drogi. Nie, no nie.
Let's go.
Nie, no nie. Idź. Zabij go, proszę.
On tu gdzieś być.
On tu jest.
Ja go zabijać. Kurde, on, on wskoczył? Nie.
Nie.
Nie, on nie wskoczył. No dobrze.
On zginął chyba. Barteks. Barteks, nie pozdrawiam cię. Okej.
Kurde. On tu być.
Nie. Oj, no i drugi to wykorzystał.
Dawaj. Daj go. Ale oni odwracają uwagę jednym i drugi wskakuje.
No i to jest to, bo oni są w dwójce dobrzy. Jeśli my byśmy byli tacy dobrzy jak oni, to też byśmy tak robili. Tylko to jest ten nasz jeden największy problem. Dlaczego my jesteśmy słabi. Jak, on... Ej, no, jak oni się biją? Ja jestem zdenerwowany. Denerwują mnie. No i drugi to pewnie wykorzysta i wskoczy. A nie.
Nie, on jest tu. On lubi to miejsce. No. No wiem.
No tu albo tu.
No czemu ty go nie bijesz?
Nie wiem, no gdzieś wskoczy. Dziękuję wam serdecznie wszystkim za oglądanie. Myślę, że wam się ten odcinek spodobał. Jeśli tak, to dajcie tutaj łapę, suba z dzwonem. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcineczkach na moim kanale. Siema, cześć, elo.